Dzień dobry widzowie. Dzisiaj pogadamy, jak być pewnym siebie z osoby nieśmiałej jak ja. Ogólnie z osoby introwertycznej jestem na pół introwertykiem i pół ekstrowertykiem. Nie wiem, przez to może przez to, że za dużo oglądam <laughs> rolek na Instagramie czy na TikToku. Mam A D H D, nie no, żartuję. No to jak podniosłem swoją pewność siebie? Na początku, w sumie będzie już dziesięć lat temu, byłam bardzo introwertykiem. Ja się bałam w ogóle rozmawiać z ludźmi. W sensie pomagałam, wiadomo, że pomagałam ludziom. Myślałam, że przez to, że im pomagam, będą mnie lubić, a to tak nie wyglądało. Po prostu lubili mnie wykorzystać moją naiwność tak zwaną. Przez to pomagałam. I co mi tak yy, dało pewność siebie? Zaczęłam po prostu grać w gry komputerowe. Grałam w Minecrafta. I pamiętam, jak dzieci zaczęły mnie wyzywać, że mam taki niski głos. Ja miałam dwanaście lat, rozumiecie? I ja już miałam taki niski głos. A da się to leczyć, bo moja pani od logopedii, bo ja mam taki przed na, na, na studiach, powiedziała, że mam iść na, do fizjoterapeuty i on mi pomoże robić ćwiczenia i ten głos może być wyższy, bo tu mi się wszystko, jak widzicie, macie szczękę, to mi wszystko się zaciska i może przez to mam taki niski głos. Ale już się przyzwyczaiłam do tego głosu. Pamiętam, jak byłam w piątej klasie i babka powiedziała, że mój głos nie jest do śpiewania i mi tak było smutno, bo wtedy w ogóle nic nie śpiewałam chyba przez trzy cztery lata. Ja nawet nie śpiewałam, rozumiecie? Ja tylko tak przenuciłam, bo wiecie, jak ktoś oceni, że źle, źle śpiewam, że wiecie, że fałszuję. I jak miałam na przykład, okej, na muzyce jeszcze śpiewałam, ale jak miałam nucić jakąś piosenkę, to po prostu nie, nie, nie. I teraz na, na, na serio śpiewam sobie. Też się śmieję, że nie umiem tańczyć. I ja na przykład tańczę na imprezach, że mam wyjebane w to, czy ktoś, ktoś mi pomyśli. Po prostu bałam się, że tego oceniania przez innych. I teraz na przykład normalnie śpiewam, tańczę i mam to wszystko wywalone. Czemu doszłam do tego stanu? Bo jak się cały czas przejmujesz opinią ludzi, to cały czas to wchodzi ci na psychę. A najważniejsze jest to, że to, co czujesz w serduszku, jakby większość osób cię po prostu nie zna, jakie ty jesteś, wiecie, jak ty jesteś w sobie, bo ja pamiętam, że kiedyś bardzo skupiłam się na opinii innych, na przykład jak ktoś powiedział, że jestem wredna, a wtedy wydaje mi się, że w tamtym momencie nie byłam aż tak wredna, jak teraz jestem, bo wtedy byłam bardzo miła i ja bałam się powiedzieć komuś złe słowo, na przykład jak pisałam z kimś Przez internet to wiadomo, wycofywałam się z dzieciakami z, z Minecrafta, ale oni mnie prowokowali, okej? A jakby miałam powiedzieć komuś złe słowo, to bałam się jego reakcji. Więc też nie miałam swojego zdania na główne tematy, więc ludzie mogli po prostu mną manipulować. Bo wiecie, jeśli nie ma swojego zdania, idzie się za grupą, to jest masakra, bo bo to cię po prostu będzie niszczyć, bo na przykład przez to też zaczęłam, w, nie wiem, w trzeciej, nie, w drugiej klasie liceum czytać książki i zaczęłam mieć jakieś własne zdanie na niektóre sytuacje. Na przykład dużo czytałam w drugiej, trzeciej, czwartej klasie liceum, dużo czytałam o religii muzułmańskiej kulturze i bardzo mnie właśnie to zainteresowało, bo to było takie... Ja lubię właśnie takie typowe, nietypowe tematy czytać, na przykład o hazardzie, o ginekologii. Takie rzeczy mam tutaj <laughs> ściągę przed sobą książki. Przez to zaczęłam mieć własne zdanie na niektóre sytuacje. I na przykład y, o abor- aborcji też nic nie wiedziałam i pamię- pamiętam, że miałam sytuację w podstawówce, że ja nie wiedziałam, że w ogóle strajk kobiet wtedy, a ja ubrałam się na, na czarno, bo lubiłam ten kolor i że jakiś strajku jestem, nie? I wydaje mi się, że jakby nie przeszłam bo wtedy na swoje opinie, to by byłam dzisiaj feministką. Ja na feministkę się nie uważam. Feminizm był ważny według mnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym, kiedy Polki dostały swoje prawa wyborcze. Teraz mamy równe prawa z mężczyznami w większości. W sumie wszystkie. Tylko nawet mamy lżej, bo mamy chyba mniejszy rok yy, i wejście na emeryturę, ale według danych kobiety dłużej żyją, więc one powinny długo, dłużej pracować. Ale według mnie powinny być równy dla kobiet i dla mężczyzn, bo mężczyźni głównie cięższe prace wykonują. Więc dlatego na przykład nie jestem feministką, feministką też nie jestem, tylko wiem, co się dzieje w krajach arabskich z kobietami. Ła. Więc... I teraz na przykład zamykają porodówki, więc powinny być strajk dla kobiet, które potrzebują tej pomocy podczas porodu. I na przykład ja nie, nie rozumiem ludzi, którzy mówią, że porodu, poród da się zaplanować. Poród liczymy tak, że od ostatniej miesiączki, jak kobieta miała, nie wiem, ostatnią miesiączkę i nigdy nie wiemy, kiedy są do, do owulacji. Wiecie, nasz organizm kobiecy nie jest takim zegarkiem, że my wiemy, kiedy będzie ten poród w stu procentach. Na przykład miałam urodzić się wcześniej, na przykład chyba siódmego, nie wiem, czy tam piątego lutego, a urodziłam się kilka dni później, nie? <laughs> Więc no, będę mieć urodziny za... Bo dzisiaj szósty, nie? Albo siódmy. <laughs> Nie no, szósty. Szósty luty, więc no.
Więc pewność siebie była dla mnie bardzo trudna, bo pamiętam, że zaczęłam gadać z ludźmi przez Discorda, czy tam TeamSpeaka, czy Skype'a i było mi przykro, że oni mi tak oceniają mój głos. I ja, ja na przykład miałam z kimś gadać, to ja jak zaczęłam dzwonić, to miałam pewność siebie, że dam radę z nim rozmawiać i nieraz po prostu siedziałam cicho. Jakby... No ale później już ludzie przyzwyczaili się do mojego głosu i było mi coraz lepiej z tym. I pamiętam, że ja nie mam w ogóle żadnego zdjęcia, nie wiem, z podstawówki swojej twarzy, bo bardzo mnie wtedy, bardzo myślałam, że jestem brzydka, że ludzie się zmieniają, będą śmiać się z mojego wyglądu. Teraz mam to wywalone, mogę wstawić, nie wiem, zdjęcie, kurwa, jak wstaję, mam to wywalone, jak ktoś to odbiera. Ale pamiętam, że wtedy mi było bardzo przykro, że myślałam, że jestem brzydka, nikogo nie znajdę. I wtedy trafiłam swojego pierwszego chłopaka, który właśnie wykorzystał mo- moją tą małą samoocenę do swoich celów, więc chciał po prostu mnie wykorzystać. I mu się to nie udało tak w stu procentach, ale byłam mu bardzo zakochana w nim, tym bardziej, że gościu robił mnie na, na szantaż emocjonalny. Ale to jest... Takie osoby, które mają niską samoocenę, zrobią wszystko, żeby ktoś przy nich został. I nawet wbrew, wbrew siebie, wbrew swojemu, swojemu, swojemu temu. Tym bardziej, że on jeszcze mnie obrażał wtedy, jak byliśmy w związku, że nie jestem aż taka ładna. Więc czemu i co właśnie, zaczęłam mieć po prostu wywalone w to wszystko. Zaczęłam jakieś, nie wiem, gdzieś moje zdjęcia chyba z dwa tysiące dziewiętnastego roku są na, na tym. To moje pierwsze, robiłam taką dziwną minę. Ja zawsze robię, robię dziwne miny na te zdjęcia. Nie wiem, jak widzicie, mam całą, jakby na te pierwsze zdjęcia mam głównie makijaż, bo jednak nie lubiłam się pokazywać naturalnie, ale już się pokazuję w większości zdjęć. Mam tylko pomalowane rzęsy i brwi, których nie mam gęstych. Więc było bardzo dla mnie to trudna ścieżka, bo jednak, wiecie, z osoby, która uważa się za brzydką, wyszłam na osobę, która jakby jest przeciętna, okej? I no. Co jeszcze mogę powiedzieć? Pamiętajcie, wasze zdanie o sobie jest najważniejsze, nie osób, które chcą się po prostu zniszczyć. Bo mnie osoby, nie wiem czemu nie lubiały, tym bardziej, że w podstawówce miałam w ogóle żadnego zdania na, na, kol, na kol, jakikolwiek temat. Nie wiem, oglądałam jakieś wiadomości, nie wiem, jakieś tam podcasty, ale nie miałam w ogóle żadnego tematu na te, temat polityce.
Czy tam wiecie. I mogłam zostać feministką z różowymi włosami, jakby dalej szła w to, co ja szłam wtedy, czyli pójście za tłumem. Ja nie poszłam za tłumem w liceum już zaczęłam czytać książki i byłam już mieć, już miałam swoje jakby jakieś tam przemyślenia. Jakby ja założyłam, że jestem osobą, która nie idzie za typową opinią wszystkich ludzi, yy, tylko ja analizuję sytuację, analizuję sytuację innych ludzi. Bardzo dużo czytam jakby posty na Twitterze, analizuję je, porównuję. Na przykład wczoraj, nie dzisiaj, to było rano, <laughs> zobaczyłam typa, który obraża Polki, zresztą grube, i ktoś stawił po prostu jego zdjęcie i chłop na siłownię to chyba nie chodzi. <laughs> Mogę tak stwierdzić, więc nie wiem. Najbardziej wydaje mi się, że osoby, które obrażają innych ludzi, na przykład w internecie, czy tam w realu, mają osoby, które są zakompleksowane i mają zły dzień. Więc na przykład możecie na przykład na TikToku działa to, że tak założyłam, bo kiedyś bardzo dużo filmików nagrywałam, to był chyba dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty trzeci, nie wiem, czy ktoś tam jeszcze pamięta z tego okresu. Ja mam cały czas filmiki, jakieś głupie, jakieś wiecie, głupie napis, po coś tam, coś tam, więc mnie to na przykład śmieszyło. Przychodzi mi takie dziecko, zaczęło mnie obrażać, że jestem brzydka. I ja, na przykład moja koleżanka też robiła jakieś filmiki i ja mówię, że po prostu to są takie dzieci, które mają jakiś zły dzień w szkole i muszą się tą en- złą energię dać na jakiejś la- randomowej lasce w internecie. Bo nie mają jakby swojego życia. I właśnie założyłam to, że śledzą mnie osoby na przykład na Instagramie. Osoby, które już dawno nie mam kontaktu, ale jak wstawię kurwa jakąś byle jaką relację, to one pierwsze odczytują. Jakby ja już o tobie zapomniałam, nie wiem, o twoim istnieniu, tak, nie wiem, może nieraz mi się wyświetlisz, jakieś zdjęcie dodałeś czy coś, ale czy dodałeś, ale ja już w ogóle o was nie pamiętam. Jakby najlepiej też zajmuję się swoim życiem, nie wiem, odkrywajcie coś, czytajcie książki, nie wiem, podcasty słuchajcie, bo na przykład ja na plotki jakby nie mam czasu, ja jak jeszcze na przykład chodziłam do liceum, to chyba prawie nikogo tam nie obgadywałam. Może kiedyś nie podobało się mi kogoś zachowanie, ale to nie jest obgadywanie, tylko wyrażenie opinii na temat czegoś zachowania. Ja na przykład, ja mogę tej osobie powiedzieć po prostu w twarz, nie? Że a, no powiedziałam mi, a źle się zachowałeś według mnie, a nie jakby gadać za plecami. Właśnie nie rozumiem takich osób.
Jakby śledzicie kogoś życie, a może swoim się zajmą, zajmijcie, nie wiem. Trochę wiem, że miałam być o pewności siebie, a tak gadam takie głupie rzeczy. Ale też ten kanał pomaga mi w tym, że ja chcę być nauczycielką, więc muszę gadać od rzeczy. Chciałam w ogóle kiedyś być tym stand-uperem, bo ja lubię, kocham żarciki. Ale nie wiem, czy by się... Dwa. Gdzieś chciałam na rekolekcję prowadzić, jak byłam mniejsza. Więc na przykład nie, jakby nie, nie martw się ludźmi, którzy... Ja na przykład najbardziej się martwię osobą, któ- opinią ludzi, który, na przykład, na których mi zależy, na przykład y, moich znajomych. Na przykład jak już nie mam z kimś kontaktu, to opinia na mój temat jego mnie w ogóle nie boli. Takich na przykład randomów z internetu. Tylko takich bliskich osób, można powiedzieć. Więc na przykład jak już bym teraz grała w Minecrafta, ale chyba już nie będę, bo jestem stara, to mnie nie, nie wchodziłaby już opinia jakiegoś tam randoma w Minecrafcie, więc nawet nie wchodziłam z nim w dyskusję, jak ja pamiętam, jak byłam mała, to ktoś mi źle, źle tam powiedział, <laughs> to było już składanka. Byłam królową, kurwa, nudnie. Ale w realu to tak... I co powiedzieć... Yy, żałuję, że, że nie zaakceptowałam się w, w, o właśnie miałam też kompleks swojego ciała, bo jestem mega chuda, o właśnie o tym nie powiedziałam. I ja nie wiem, czy widzicie, ale na moim profilu na, na Instagramie prawie nie mam zdjęcia mojej sylwetki. Jakby od któregoś tam roku już były, ale zawsze mi wmawiano, że jestem za chuda, że mnie nie znajdzie, że jestem kurde kości. Ale ludzie, to jest jakby... Ja mam tak naturalnie, ja jakby ja nie chudnę, jakby nie ćwiczę prawie w ogóle. I ja nigdy nie rozumiem, czemu ludzie się do mojej jakby sylwetki <laughs> zawsze przyczepiają. Ale jak widzę taką typiarę, która schudła dziesięć kilo i pisze, o dobrze, że schudła i że dobrze, że coś robisz ze sobą, a co ja mam zrobić ze sobą? Nie wiem, mam przytyć, żebyście ludzie byli szczęśliwi z mojej sylwetki. Ja czuję w swojej sylwetce się bardzo dobrze, bo chciałam po prostu ćwiczyć na przykład na siłowni, dlatego że mieć jakiś kurde sport, wiecie, żeby mi kręgosłup nie padł, wiecie, o wiecie o co chodzi. Bo już mi na przykład bolą plecy, jak śpię, to jest, to jest starość. I wiecie, tak ocenianie lasek o schudły, a osoby, która jest całe życie chuda, jest niesmaczne. Co jeszcze mógł powiedzieć? Mm. Yy.
I obrażają was ludzie, na przykład w internecie, mówię, nie waszych znajomych byłych, czy to może być od byłych znajomych, którzy też mają kompleksy ze sobą. I ja to właśnie zauważyłam, jak zaczęłam tworzyć na TikToku. Bo na przykład wchodziłam na te profile tych ludzi i one też mieli, widać, że było skompleksowane dziewczyny albo chłopak. I napisałam na przykład, ktoś mi napisał komentarz, to ja wklejałam ten sam komentarz pod, pod profil, rozumiecie to? Jakby czemu w ogóle jest... Kiedyś trzeba zrobić taki film o akceptacji, akceptacji, akceptacji siebie. Bo jeszcze u mnie też troszeczkę ją muszę poddrasować, bo wiadomo, kilka, nie wiem, najbardziej to jest w ciągu pięciu lat podwyższyła się troszeczkę u mnie samoocena, może z niskiej samooceny na przeciętną, okej? A nie chcę być egotopem, bo, bo ja na tym źle wyjdę. Więc dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że ktoś obejrzy to i zrozumie to, że, że jesteśmy wszyscy piękni, mamy dobre serduszka, może nie wszyscy te dobre serduszka, ale wiecie, jest na pewno osoba, która nas polubi takim, jest, jakim jesteśmy, nasze głupie cechy, <laughs> nasze wady, zalety, nie wiem, pozytywy. Wszystko ma swoje wady, zalety, wszystko ma swoje priorytety. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Pamiętajcie, szukajcie jakichś informacji, nie bierzcie wszystkiego, co wam ludzie mówią, bo rozwijanie to też szukanie swoich, nie wiem, jakichś przeżyć, jakichś, jakichś, czy jakieś książki, wiecie, tak rozwijajcie się po prostu. Róbcie to dla siebie i swojej jakby woli. Ale długi te, ten film wyszedł.